Dawaj, jedź tam. Dawaj tam jedź. U, co ty robisz? Przepraszam, panie oficerze.
Wyjedź.
Nie.
Tak samo.
<laughs> Ale ja nie mam kluczy, nie zabiorę tej fury stąd. Jest kluczyk?
Wyjdź stąd.
Dobra, czemu we mnie celujesz?
Puść panterę, no puść panterę.
Psino! Ty psino! Co celujesz od razu? W cywila. Za moje podatki, chłopie, tu jesteś utrzymywany. Psiaku jebany. Jeden z drugim. A, zastrzel mnie tu najlepiej.
Nie będzie obrażał, rozumie pan?
To mnie musi złapać! To mnie musi złapać! Ratunku! Ratuj mnie! Uratuj mnie, proszę! Szybko!
Co się dzieje?
<laughs> Spierdalamy, spierdalamy! Uciekaj! Uciekaj, uciekaj! <laughs> Jebane psiaki! Jak ja ich nienawidzę. Dzięki, wariacie. Uratowałeś mi dupsko.
Ludzi, ludzi, gdzie się rzucić?
Wysą pod jakiś garaż może, pod garaż.
Dobra.
Mam tam zaparkowaną swoją brykę.